Witam serdecznie. Powiem szczerze, że ta oferta Netto zainteresowała mnie dzisiaj nie tyle swoim typowym zakresem, ale bonusami, które można uzyskać, robiąc w tym sklepie zakupy regularnie. Zelektryzowała mnie bowiem możliwość kupienia ze zniżką mojej wymarzonej patelni z logiem MasterChefa. Dobra patelnia to podstawa. To wie każdy, kto lubi gotować, a patelnia czy inne kuchenne przyrządy tak szanowanej marki to wartość sama w sobie i też taka zwyczajna radocha. A warto pamiętać, że naprawdę dobre patelnie potrafią też być niestety bardzo drogie. Zazwyczaj jednak są warte swojej ceny, ale zakup taki powinien zostać najpierw odpowiednio przemyślany, a produkt najlepiej wcześniej sprawdzony. Jak nie przez nas samych, to przynajmniej przez kogoś zaufanego. A możecie mi Państwo zaufać. MasterChef to jest coś, co warto mieć w kuchni, przynajmniej jak posiada się kulinarne ambicje powyżej kanapki z serem. Bo też nie czarujmy się, jeżeli ktoś za gotowaniem nie przepada, nie lubi, nie potrafi, to ani się takim sprzętem nie nacieszy, ani nawet go nie doceni. Zatem, jeżeli kuchnia to miejsce, w którym lubisz przebywać nie tylko jako wyżerający łakocie z lodówki, to w Netto może Ci się spodobać. Jestem tego pewien. Zatem do zobaczenia w Netto, miłego dnia i nie zapomnij o wciśnięciu przycisku subskrybuj. Do usłyszenia.